Tu i teraz.
I nasz pierwszy gość, pani Karolina Zowczak, burmistrz miasta i gminy Osieck. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Dzisiaj dzień dziadka, więc dziadkowie także z gminy Osieck świętują. To jest okazja do naszej wdzięczności, do podziękowań. Jeden dzień w roku, kiedy dziadkowie są w centrum, ale oni są niezwykle, niezwykle ważni, potrzebni na co dzień. Często też pełnią rolę koła ratunkowego <laughs> dla młodszych. To pytanie trochę też o politykę senioralną gminy. Co zrobić, żeby osoby starsze, seniorzy nie czuli się wykluczeni, ale czuli się bardzo, bardzo potrzebni?
Bardzo ciekawe jest to pytanie. My właśnie w piątek będziemy świętowali pięciolecie naszego klubu seniora. Aczkolwiek biorąc pod uwagę, że dzisiaj Dzień Dziadka, czyli takie bardziej męskie święto, odrobinę z mężczyznami jest trudniej zaktywizować ich do aktywności.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o seniorki, to bardzo fajnie, chociaż ograniczenia są związane z miejscami w tej formie pomocy, ponieważ przepisy pewne regulują, ale mamy też koła gospodyń wiejskich, w których fajnie międzypokoleniowo tu już z kolei sobie aktywizują się seniorzy. No i tyle w małej gminie się dzieje.
Panowie, no to trzeba się obudzić, zaktywizować, wyjść z domu, bo z panami to tak zazwyczaj jest. Nie, ja to nigdzie nie pójdę, nie, mi to niepotrzebne. Ale może babcie zaktywizują dziadków może i wspólnie wybiorą się i zaczną działać.
Tak.
Osieck odzyskuje prawa miejskie. Co tak to naprawdę znaczy? Czy to tylko zmiana nazwy włodarza, czy to jest tylko naklejka, czy to rzeczywiście w funkcjonowaniu gminy ma jakieś znaczenie?
To jest przede wszystkim działanie historyczne, tożsamościowe, bo jeżeli to było miasto i z taką piękną historią, i ta historia ona nie wzięła się znikąd, no bo to było związane z tym miejscem, z tymi ludźmi, z tymi wydarzeniami, to zostało to w ludziach.
Mhm.
Mimo że od przeszło 150 lat oni nie byli miastem, Osieck nie miał praw miejskich. To jednak to zostało, więc to jest bardzo ważne, przywrócenie takiej tożsamości historycznej, a po drugie wielka nadzieja rozwojowa, bo mamy wrażenie, że jednak miejscowości miejskie rozwijają się lepiej niż tereny wiejskie.
A z czego to wynika? To taki po prostu magnes, mieszkam w mieście?
Tak, ja myślę, że chyba tak, że to już po prostu jest tak w naszym przeświadczeniu coś więcej.
Mhm.
Zatem Osieck jest miastem i co przez te miesiące się zmieniło? <laughs>
To tylko rok, więc, ale tak, działo się wszystko to, co się dzieje, tak, czyli tak inwestycyjnie, wiadomo, administracyjnie, natomiast trochę więcej, no to na przykład droga wojewódzka została poprawiona.
Mhm.
Samorząd województwa mazowieckiego zrealizował piękną inwestycję przez całą miejscowość, zrobił drogę wojewódzką, to jest główna droga w Osiecku, więc ważne.
Mhm. Gmina Osieck może być na tyle niezwykłą gminą, że jak nie ma wody, to ludzie się cieszą. I pytam o rozbudowę wodociągów, bo to przyłącza to się wiąże jednak z przerwami dostawy wody.
Tak. Realizujemy teraz projekt, gdzie budujemy kilkanaście odcinków niedużych wodociągu. No ale, szanowni państwo, ludzie się budują w różnych nowych miejscach, gdzie nie ma jeszcze infrastruktury.
Mm.
A bez wody trudno sobie wyobrazić naszą egzystencję i jest to bardzo potrzebne, szczególnie w miejscowościach naszych, gdzie woda jest dość nisko położona i nie można sobie poradzić własnymi studniami takimi przydomowymi. Jest po prostu daleko do tej wody i ta woda jest złej jakości. Dlatego osoby bardzo liczą na to, co zrobi samorząd, czyli na te nasze odcinki. No a jak tutaj dyskryminować? No trzeba też myśleć i o nowych, którzy chcą się przyłączyć.
A dużo jest takich osób?
Nie, nasz rozwój raczej nie jest taki zbyt spektakularny. Raczej utrzymujemy się na równym poziomie. No ale są tereny przeznaczone pod zabudowę mieszkaniową, nowe działki, gdzie osoby budują się, tak, kupują sobie działkę, budują dom i czekają na infrastrukturę.
Fotowoltaika. Ten temat ożył trochę na nowo za sprawą też wypowiedzi Szymona Hołowni, który powiedział, że on zainstalował fotowoltaikę i też przyszło mu płacić więcej. Jak to jest z tą fotowoltaiką? Bo ona na terenie gminy także jest rozwijana, czy to przez samorządy, czy to przez indywidualne osoby prywatne. Czy warto inwestować w fotowoltaikę?
No właśnie, to się tak naprawdę okaże. My mamy jedno urządzenie na obiekcie gminnym, to jest na szkole. I na pewno rachunki są mniejsze, aczkolwiek one są, to nie jest tak, że ich nie ma.
Mhm.
Tym bardziej, że też była taka dość ciekawa sytuacja, kilka lat temu mieliśmy bardzo dużą podwyżkę energii, natomiast my w szkole jej nie odczuliśmy, mieliśmy rachunki na tym poziomie sprzed podwyżki, więc to było ważne działanie, tak, ponieważ Jednak zmniejszyło nam opłaty. Natomiast wtedy był licznik rozliczający energię. Teraz pobudowaliśmy instalację z magazynami energii i dopiero je włączamy. One tak naprawdę zostały odebrane na początku stycznia, więc kilka tygodni temu.
Mhm.
Przede mną analiza tego i w ogóle działanie tej infrastruktury.
No, miejmy nadzieję, że jednak to te działania, które są ekologiczne, które poprawiają jakość powietrza, będą też ekonomicznie uzasadnione, bo to jest chyba główny magnes dla wszystkich, i dla samorządu, i dla osób prywatnych.
Tak, przy czym... Tak. Mimo tego stresu, który będzie związany chociażby z utylizacją baterii, ale jednak teraz mamy na obiektach, w których energia jest pobierana przez cały rok w bardzo podobny sposób, więc też mam nadzieję tutaj, że będzie to działanie bardziej ekonomicznie uzasadnione.
Mhm. Komunikacja to jest rzecz kluczowa dla wszystkich. No, Osieck, najbliższe duże miasto Warszawa. Wiele osób w Warszawie pracuje, codziennie dojeżdża. Nie każdy ma możliwość dojazdu samochodem. Też dużo mówi się o tym, żeby jednak korzystać z komunikacji zbiorowej, publicznej. To jak ta sprawa wygląda, jeśli chodzi o Osieck? Chciałem drugie pytanie już zadać, ale to za chwilę zadam to następne.
Okej, więc tak, no wykluczenie komunikacyjne jest duże, nie ma się co oszukiwać, dlatego też korzystamy z Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych.
Mm.
Weszliśmy jako gmina do Związku Powiatowo-Gminnego, aby <clears throat> komunikację układać bardziej racjonalnie, nie tylko po terenie gminy, ale przede wszystkim właśnie poza nią, żeby móc wyjeżdżać. Póki co z tymi środkami jest odrobina problemu. Czekamy na rozporządzenie ministra, aby poprzesuwał środki. Mam nadzieję, że się to wydarzy, bo to jest naprawdę bardzo ważne działanie. I takie ponad podziałami, szanowni państwo, to jest niezwykle ważne. Nieważne, kto rządzi, ważne, żeby ludzie mogli się wydostać ze swoich miejscowości. I akurat my, mając 3700 mieszkańców, nie jesteśmy w stanie utrzymać komunikacji na takim poziomie, żeby ona miała sens, bo robienie jednego autobusu czy dwóch nie ma sensu. Musisz zapewnić jakieś połączenie, które będzie odpowiedzialne i wiarygodne, tak? I da możliwość właśnie wydostania się ludziom, więc bardzo czekamy na te środki, a poza tym, no to właśnie przede wszystkim współpracujemy, bo tylko tak może się to odbyć.
No właśnie, pani trochę odpowiedziała na to pytanie, które dopiero chciałem zadać, o współpracę. Czy na poziomie samorządu ktoś zwraca uwagę na to, że ten jest z tej partii, ten z tamtej partii, ten popiera tego, ten ma takie poglądy, ten ma takie poglądy. Czy to w ogóle ma jakiekolwiek znaczenie, jeśli chodzi o współpracę między gminami i chociażby dążenie do tej wspólnej komunikacji?
To jest bardzo trudne pytanie, bo trudno powiedzieć, co każdy z osobna z nas ma w głowie. My widzimy jakieś zewnętrze, tak, a trudno powiedzieć o wnętrzu coś.
Mhm.
Jednakże współpraca musi się wydarzać mimo różnych naszych preferencji.
A jak to jest w praktyce, to trochę jest różnie, dlatego że z różnym też poziomem nadziei na współpracę ludzie przychodzą do samorządu. Niektórzy chcą realizować własne ambicje, a niektórzy nie. Ale zostawmy to. Ważne, tak naprawdę mieszkańcy mają możliwość nacisku na swoich włodarzy, aby zostawiali oni swoje egocentryczne zapędy i żeby jednak podejmowali współpracę mimo wszystko. Aczkolwiek temat jest trudny, bo jest związany z finansami i po prostu środków brakuje.
Plany na 2025 rok w minutę.
O, mamma mia.
<laughs>
A ja przede wszystkim powiem, że będę się chciała skupiać na rzeczach małych. Nie chcę wielkościowo podchodzić do różnych tematów, tylko dopilnowywać drobnych rzeczy. I szczerze powiedziawszy, najbardziej leży mi na sercu dopilnowanie remontu sali widowiskowej w Osiecku, w OSP Osieck. Mała rzecz z punktu widzenia naszych inwestycji, bo będziemy robić znacznie większe, ale wiadomo, drogowe, kończymy rozbudowę szkoły, zaczniemy budowę boiska Orlik, ale bardzo potrzebna rzecz i taka drobna.
To ja życzę, żeby te wszystkie plany udało się zrealizować. Karolina Zowczak, burmistrz miasta i gminy Osieck, bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Miłego dnia.
Nawzajem dziękuję bardzo za zaproszenie.